Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witam Was serdecznie, drogie dzieci. Dzisiaj opowiem Wam o bardzo ciekawej rzeczy – grach w chmurze. Jestem sowa, więc wiem o tym sporo. Gry w chmurze to sposób grania, w którym nie musicie pobierać gier na swoje urządzenie. Wszystko odbywa się w internecie, więc możecie grać gdziekolwiek jesteście. Wystarczy dostęp do sieci. Zaraz Wam wszystko wyjaśnimy dokładniej. Przy stawie świnka morska i szczurek rozmawiali o grach w chmurze. Świnka morska myślała, że gry w chmurze odbywają się dosłownie na niebie, wśród prawdziwych chmur i martwiła się, czy deszcz nie popsuje zabawy. Szczurek z kolei twierdził, że w chmurze można grać tylko wtedy, gdy jest bardzo ładna pogoda. Usłyszałam ich rozmowę i wyjaśniłam, że gry w chmurze są dostępne przez internet, niezależnie od tego, jaka jest pogoda, ponieważ nazwa chmura oznacza miejsce w internecie, gdzie przechowywane są dane i aplikacje. Na kwiatowej polanie piesek i wróbelek sprawdzali już, jak działają gry w chmurze. Piesek mówił, że teraz może grać ze znajomymi, nawet kiedy idzie na spacer, bo nie musi mieć ze sobą ciężkiego sprzętu, wystarczy jego smartfon i internet. Wróbelek zauważył też, że gdy korzysta z gier w chmurze, nie musi martwić się o aktualizację gier ani o brak miejsca na swoim urządzeniu. Obaj bardzo cieszyli się z tego, że mogą wygodnie grać, a ja dodatkowo wyjaśniłam, że gry w chmurze są dostępne na różnych urządzeniach, takich jak tablety, smartfony czy komputery, co daje dużo swobody. Na placu zabaw pszczółka i żabka radośnie skakały po kamieniach. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam ich, co wiedzą o grach w chmurze. Pszczółka odpowiedziała, że gry w chmurze to takie, które uruchamiają się na specjalnych komputerach daleko stąd, a obraz gry przesyłany jest na nasze urządzenie, dzięki czemu możemy grać wszędzie. Żabka dodała, że w gry w chmurze można grać razem z przyjaciółmi, nawet jeśli mieszkają bardzo daleko, bo wszyscy łączą się z tym samym serwerem w internecie. Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Gry w chmurze pozwalają nam grać wygodnie, bez potrzeby pobierania gier na własne urządzenia. Podsumujmy, dzieci, to, czego się dziś nauczyliśmy. Gry w chmurze pozwalają Wam grać przez internet bez konieczności instalowania gier na urządzeniach. Możecie grać wszędzie, gdzie macie dostęp do sieci, na przykład na smartfonie czy tablecie. Gry te są bardzo wygodne, ponieważ nie zajmują miejsca na urządzeniach, a do zabawy wystarczy stabilne połączenie internetowe. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem.